Siemanko, z tej strony Jera Gracz, w tym odcinku jesteśmy w nowym sezonie siódmym. Jest ze mną Palpek, o tutaj. Jestem Jera Gracz, gdyby ktoś nie wiedział, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i pamiętajcie, że Palpek na 100 subów będzie gadać ze mną na odcinkach i będzie stream. No to się widzimy w rundce. Widzowie, jesteśmy już w rundce. Palpek, wybieraj, gdzie chcesz lecieć. Ja bym poleciał tutaj na kurzące kominy. Palpek nie leci, dobrze. Czemu Palpek nigdzie nie leci? A dobra, leci tu. To ty tutaj coś zrobisz i później polecisz po słupach do mnie, czy na odwrót? Jak mnie wkurzają te lotnie, za szybko się odpalają. A i ogólnie mówiłem, że chyba, że będą opinie na... Będzie opinia tego sezonu. No to moim zdaniem ten sezon najlepszy on nie jest. Ale należy do tych gorszych właśnie. Po pierwsze, jest znowu mapa. Jest kolejna organizacja i wszystko się dzieje wokół ciągle organizacji. Po kolejne. Wróciły stare bronie. To super, to jest plus. Ale niektóre rzeczy jednak są minusami. Mówię niektóre, bo niektóre są wielkimi plusami, na przykład to, że wróciły stare bronie. Przepraszam, przejęzyczam się. Strasznie. Dzisiaj coś. O! O, mam 14 level prawie. A, i Palpek się bije. Otworzę jeszcze dwie skrzynki i tam do niego lecę. Bo mam takiego questa. O, już, dobra, już do niego lecę. Oczywiście, kiedy mi się uda stąd wyjść. No mam 15 level już. Widzę tu UFO, więc będzie ciężko tam pójść szybko nam jakoś. Palpek nie żyje. Nie! Co jest grane? Czemu on nie ginie?
<gasps> Ktoś rzuca granatę! Palpek, kliknij gotowość. Trochę nam nie wyszło, ale wbiłem 45 level. Nie będę robić cięcia tym razem, bo nie zdążyłem tak szybko. I czekamy, aż Palpek kliknie gotowość. No i po prostu fajne bronie, ale skiny i karnet. Później pokażę, jak wygląda metoda odbierania rzeczy, co jest moim zdaniem błędem, który zrobił Epic Games, bo Epic Games stworzył Fortnite'a. Bo po prostu się trzeba zdobyć gwiazdki, a za poziom, na przykład za tą grę, Palpek, Palpek, stój, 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 stój. Powiedz, czy trudno, czy sezon jest fajny? A bronie są fajne? Nie? A czy wcześniejszy sezon był fajny? A czy był super? A czy karnet bojowy jest fajny? No, już mi nie odpowie na to pytanie. Co to karabin impulsowy, Palpek? Kiedy znajdziesz, to mi rzuć, bo ja muszę 500 obrażeń zadać. I oczywiście spróbujemy wygrać, bo jeszcze wina nie mieliśmy w tym sezonie. Palpek leci tam, gdzie ja. Znaczy ja tam, gdzie Palpek, bo pierwszy Palpek chyba tam chciał lecieć. Ja mam jeszcze dosyć dużo kamienia zebrać, więc... Palpek, czy ty dolecisz? Czy ty dolecisz? Nie, Palpek nie da rady chyba. A ja lecę, lecę, tak po broń i idę niszczyć kamień. Oczywiście jestem przy wilkach. Niektóre rzeczy zostały w tym sezonie oczywiście. Na przykład zwierzęta, wilki, miejscówki niektóre. Ale niektóre też rzeczy dodano. O, na przykład jeszcze tu jest... Aha! Już wiem, co to broń impulsowa. Kiedy chcecie, żebym pokazał jakieś poradniki, jak zrobić niektóre wyzwania. Czy coś. To mogę to zrobić. Palpek, gdybyś przyszedł, to byłoby super. Mnie ktoś chciał zabić. <gasps> Pali się, pali się mój budynek. Szybko, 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 wychodź. Osoba jedna nie żyje. Przeszukuję ją.
Ja sobie tutaj się uleczę. Patrzę, czy tu są jacyś inni gracze poza mną. A właśnie, pytanie jest jedno. Gdzie jest Palpek? Ja tam do niego spróbuję dojść. Jedna osoba umarła. Ja sobie zjem, o, mięsko. Uleczy mnie. Cyk, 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 cyk. To jakiś ziomek, z którym mogę porozmawiać. <clears throat> Tu jest Palpek. I jest pytanie, co on tam robi? Pewnie jakiś questa robi, czy zdobywa bronię? Nie wiadomo. O, MK, dobra, to mi się przyda. Abstrakt. A, i są nowe boty w ogóle. To jest bot, gdyby ktoś nie wiedział. I dostałem w ogóle... O! I dostałem zadanie z agenta Jonesiego. Od agenta Jonesiego. I teraz... O! Palpek przed nagrywką pytał się. Ktoś mi... Czy chce... Czy zaprasza mnie do ekipy, ale ja nie chcę. Bo nagrywamy odcinek. I ktoś mi bardzo przeszkadza. Wysyłając to. A Palpek co on tam robi? Co tak daleko Palpek tam robi? Ja muszę zniszczyć kamień, o. O. I 16 poziom. Ja tam do Palpka zaraz podlecę. Oczywiście, kiedy zwiedzę tą miejscówkę tu. Znaczy, to nie jest miejscówka. Właśnie, kiedy mówiąc o miejscówkach, to dodali tą organizację. To są takie boty, ale chyba nikogo już tu nie ma. No chyba tu nikogo nie ma. Ale poszukam tutaj. Z wami oczywiście. Czy jest jakaś tutaj... Co to za bot w ogóle jest? Jakiś dziwny.
Nie, ktoś tu już był. Ktoś tu już był po prostu. Bo niemożliwe, żeby miejscówka była aż tak zlutowana. A po drugie to jest... Czemu słyszałam otwieranie skrzynki? O, można sobie kupić tutaj osłonę, ale ja nie będę wydawać sztabek. Co się dzieje? Są jakieś dziwne głosy tutaj. Palpek, lecę tam do ciebie. Palpek, strefa! Zawracaj! Nie, nie możesz tam lecieć. To zły pomysł w każdym razie. Zwłaszcza, że ja potrzebuję teraz pomocy. <gasps> Co jest? Umarłem, Palpek. Ale ziomkowi zostało bardzo mało HP. Nie wiem ile. I Palpek, następnym razem musimy się trzymać razem. Taki warunek jest. Palpek, słyszysz mnie? Kiedy tak, to podskocz. A, dobra. Czy następnym razem będziemy się trzymać razem? Czemu? A dobra. Palpek, ty masz strefę. Ale przeżyjesz w tej strefie. Zabiera po dwa. Daleko jest, ale ty masz bandaże. Chyba że ktoś ci zaspami i umrzesz. Nie, Palpek, kiedy będziesz mieć 50, 60, 60 dopiero możesz używać bandaży. Bo inaczej się nie opłaca. Nie, nie wchodź do wody, bo to prąd jest pod złą stronę. Możesz już użyć pierwszego bandażu, jak chcesz.
Chwileczkę, widzowie. Czekamy, aż Palpek sobie da radę. Albo umrze, albo może wygrać grę. Tam są osoby tak w ogóle. Nie, to jest bot. Niech się nie zatrzymuje, bo umrze inaczej. O, i dostał Palpek 100 kamienia. To jest bardzo dobry. I Palpek teraz biegnie biec. Oj, Palpek, złe wykorzystanie. Masz 50 tylko 8 sztabek. Możesz zawsze go zacząć strzelać. Za to, że ci ten. Że ten. Jakby nie wiem, bez powodu możesz go zacząć strzelać. Palpek, ale wiesz, że się nie opłaca tam iść. Nie, nie idź tam, nie wracaj. Bo nie, i tak już masz ciężko. Musisz biec i szukać jakiegoś launchpada albo auto, bo inaczej nie dasz rady. Biegnij, Palpek, biegnij, masz mało czasu. Biegnij przez tą wodę. Nie, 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 tak. Tak, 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 o, tak. Będziesz mieć najszybciej. Strefa. To był zły pomysł, Palpek. I zwłaszcza, że jeszcze do ciebie strzelają. Tu możesz płynąć, tu możesz płynąć, tu szybciej będziesz niż chodzić. Mhm. Patrzmy. Nie opłaca się, Palpek, biegnij. Płyń tak dokładnie, płyń. Ale tutaj przez rzekę nie płyń. Tu kiedy wpływa woda, tu nie płyń. Czyli Palpek wam robi takiego tutoriala, jak przeżyć w strefie, w burzy. Biegnij, biegnij, Palpek. Nie zatrzymuj się, on umrze zaraz. Biegnij, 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 biegnij. Nie, nie, na odwrót, naokoło. Nie w tą stronę, naokoło. O, strzelaj, strzelaj!
Palpek, lecz się, nie, bo zginiesz! I Palpek zginął, to jest nasza ostatnia runda, znaczy to będzie nasza ostatnia runda. I Palpek, trzymamy się lepiej razem. No to jest lepszy pomysł. Ja czekam, aż Palpek kliknie gotowość. Wy zostawiacie w tym czasie łapkę w górę i subskrypcję, bo się opłaca. Nie dość, że będzie na 100 subów stream, to jeszcze Palpek będzie na odcinkach rozmawiać ze mną. I czy zastanówcie się, czy to się opłaca, napiszcie w komentarzu. Tak, opłaca się, albo nie, nie opłaca się. Moim zdaniem się opłaca. No i jesteśmy w rundce już prawie. Ogólnie często nie widzicie, jak na przykład jestem tutaj w lobby. Ja się zamienię. Cyk. Bartek, jesteś? Dogonię cię moim statkiem. Gdzie lecimy? Przyjemny park, dobrze, lecimy tam. Ale dokładnie jak na jakiś domek? Czy po prostu tam lecimy? Zmień znacznik, kiedy lecimy na jakiś... Nie, po prostu, czy zmień znacznik, kiedy będziemy po prostu tak lecieć? A kiedy nie, to nie zmienię znaczniku. Nie zmieniłeś znaczniku. Dobra, to lecę tam, gdzie ty, Palpek. A tu lecimy jednak? Dobra. To gdzie w końcu, Palpek? To ja lecę na drugi koniec i się tam spotkamy. Au. A, myślałam, że kurczaka złapię. Byłoby szybciej. Kurczaczki, kurczaczki! Kurczaku, stój! Palpek, gdzie jesteś? Mam dla ciebie kogutka. Żeby szybciej tu dobiegł.
To jest słabe auto, wolę to. Szybciej jeździ. Ale wybicie da 103 metry. Gdzie jest Palpek? <laughs> Rzeczywiście na 103 metry. A Palpek nie będzie mieć żadnego upadku. O, snajperka! Lecę tam. Na początku rozwalę to. Chwilkę. Ucieczka! Palpek, do góry uciekaj! Ktoś odpalił auto. Strzelają w Palpka, niedobrze! Umiera ta osoba. Dasz radę, Palpek! Chyba, nie widzę, bo nie jestem zbyt daleko. Wiem, biegnę, Palpek, wiem. A jeszcze z daleka mnie strzelają. Nie! Jednak to będzie jeszcze przedostatnia runda, bo po prostu nam nie wyszło. I tego po prostu nie będę wycinać. Jak często wycinam. To jest ostatnia runda, przyrzekam, a Palpek, kiedy będziemy już w lobby, to powiedz mi, czemu chcesz lecieć na przyjemny park. Jakby po co? Nie mów, tylko jakby spróbuj zagestować. Aha. O! I to jest dobre, bo to jest bardzo dobry ekran wczytywania i wy też tego nie róbcie, ale możecie na przykład wysłać mi podarunek, kiedy wy będziecie w moich rękach. Od tego odcinka będę dodawać osoby, tylko musicie w komentarzu napisać nick swój, żebym wiedział, że jesteście i musicie zasubskrybować kanał. To są dwa warunki. 160, 262. Dobrze, Palpek, dobrze, dobrze, dobrze. 105. Same. Dobrze, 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 dobrze. To gdzie w końcu lecimy? Bo już nie wiem przez ciebie, Palpek. Lecimy tam, gdzie zaznaczyłeś. Dobrze.
To gdzie w końcu, Palpek, bo już zgubiałem przez ciebie. Tu? Dobrze, lecimy tam. Czy uda nam się? Moim zdaniem nam się uda. Jesteśmy już... Gramy chwilkę w tym sezonie. Moim zdaniem się uda, bo jesteśmy już dosyć dobrzy. Ja muszę coś sprawdzić. Odcinek trwa na razie 22 minuty. Myślę, że jest dobry. To ostatnia rundka będzie, dlatego. A kiedy będzie chcecie więcej odcinków, to po prostu nagram dla was odcinki i chyba to będzie odcinek, nie wiem który już z Fortnite, ale chyba czwarty. Nie sprawdzę teraz, bo musimy teraz grać i musimy wygrać. Musimy wygrać, tak, musimy wygrać. A kiedy nam się nie uda, to nam się nie uda i będziemy słabi. O. Taki warunek. Znaczy i tak jesteśmy słabi dosyć. Palpek, czy ty już umarłeś? Lecę tam, Palpek. Za sekundę tam będę. Wiem, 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 że umierasz. Już się buduję po launchpada, żeby po prostu szybciej tam być, wiesz? Choć jednego już mam. Po prostu chcę na pewno dolecieć. Czemu ja tego nie mogę tu postawić? Czemu? O, tu. Lecę, Palpek! Czy jest jakiś tam typ? Powiedz. Aha, przeszukam cię. Co jest grane? To teraz wracamy do lobby, Palpek, i ja pokażę widzom, jak wygląda teraz ogólnie sklep, o, jak wygląda moja szafka. Na przykład jakie mam skiny. O, i właśnie zdobyłem dwa poziomy i o tak wygląda. Możecie sobie wybrać co chcecie, ale za punkty. Ja na przykład tutaj kupię oto, bo mi się podoba, jest tania. No. I czekamy teraz, może wybierzemy sobie. Tu muszę ile? Jeszcze jedną nagrodę. A mi się na przykład podoba to. O. To sobie to przytrzymuję i kupuję. Odblokowane strona karnetu. Widzicie? I teraz patrzę, co jest na przykład w tej stronie i mogę mieć fałdolce. Obecnie mam już 800 fałdolców. To jest sklep z przedmiotami u mnie teraz, kiedy nagrywam. To jest moja szafka. I mam tego skina o tu. Już sobie to trochę porobiłem.
I teraz tak, mam takie skiny, mam dosyć dużo. I na przykład kiedy będziecie już po prostu chcieli zagrać ze mną na przykład, albo mi coś wysłać, ja klikam chwilę, gdzie to było? Tutaj piszecie mi ten i po prostu ja wpisuję na przykład Palpek 66 i patrz, i wyszukuje mi, tylko że ja już mam Palpka wyszukiwanego, może jakiś losowy nick wyszukamy, na przykład o, nie ma. No sugerowani ogólnie tu są. Ja o, na przykład nie. Będę po prostu wpisywać, na przykład tutaj o taki o. Ja wpiszę i wy jesteście z moich znajomych i możecie mi w każdej chwili kliknąć tu. Na przykład sobie kliknę tak, żebym gdybym przez przypadek kupił, cyk. I kup jako podarunek, klikacie. Wpisujecie na przykład już kiedy macie mnie znajomych Palpka albo Jera Gracz i to dla mnie trafia. No i po prostu tak to wygląda. Widzimy się w ostatnim odcinku. Nie w ostatnim odcinku, tylko tutaj w lobby pokazałam wam wszystko i do zobaczenia w ostatnim odcinku. W kolejnym odcinku.